Look in my eyes, what do you see? The cult of personality.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dziś jest Ren.
Hello!
I to bałwanek Ren.
Ty chyba jesteś sam bałwanem.
Ej, ja też jestem bałwankiem. A bo świątecznie, bo święta są, dlatego jesteśmy dwa bałwany.
Trochę jesteśmy... A, Merry Christmas, tak, tak.
To nie jest... Myślałem, że ten, no to nie, nie, to świąteczny bałwanek, to nie jest tak, że jesteśmy bałwankami czy coś. No.
Ej, weź pociąg za palce.
Ogólnie... Co?
Pociąg za palce.
<laughs> Nie, nie, to źle wygląda.
<laughs>
E, dobra, słuchajcie, moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc zaczynamy tak trochę świątecznie bardziej. E, więc naszym zadaniem dzisiaj będzie zdobyć świąteczne auto, które można ukraść właśnie dzięki zleceniom z e, złomowiska.
No nawet za darmo. Chyba można sobie zachować to auto te, wtedy też.
I nawet za darmo. Tak, można je zachować, ale nie wiem, zobaczymy w takim bądź razie. E, Pfister Comet Safari w takim bądź razie. Już wybieram.
Uuu, ale się podświetliło.
E, I już ci mówię, to będzie kontenerowiec.
Halogen.
Będzie napad w stylu kontenerowiec.
Okej.
E, czyli mamy nożyce.
Raczej się nie roztopimy.
Czyli znowu musimy zdobyć nożyce do metalu, łódź oraz flary.
Dobra.
No, plus misje organizacyjne, czyli sabotaż i przebranie oraz skylift.
Jestem za. Wiadomo, wiadomo.
Tak. E, I co dzisiaj korzystamy ze świątecznych e, opresorów M K dwa jeszcze.
No, typowo, typowo.
Wiadomo, typowo.
Dostałem pod choinkę.
Hop, hop. A mój jest taki świąteczny.
Merry Christmas.
O, patrz, nie jest daleko. dwa trzysta.
Dobra, no dobra, muszę odbić w lewo.
Molo del Pierdo.
Co?
E, Perro.
Rozumiem. Opresorem na wskroś jest o wiele bliżej.
No właśnie, to jest piękne, słuchajcie, dlatego często używam opresora M K dwa, nie wiem jak widzowie, nie wiem jak ty, Ren, ale e, naprawdę bardzo fajna sprawa. Bardzo przy-, opresor mega przydatny jest.
Sugerujesz, że wydłużam sobie, że wydłużam sobie wszystkie przygotowania? <laughs> Coś tu jest do wysadzenia.
E, dobra, ogólnie jesteśmy na miejscu.
Hmm.
E, znajdź na zewnątrz biura portowego skrzynkę z bezpiecznikami. Dobrze, bardzo ładnie. E, ogólnie ta skrzynka z bezpiecznikami
<laughs> Czemu było, że ty alarmujesz, skoro to ja wywaliłem?
jest gdzieś tutaj. E, no tak wyszło. Dobra, poczekaj, bo oni tutaj lądują jeszcze.
Dobra, no to chyba ty musisz lądować też.
Już biorę sobie kałabin.
Możesz się włamać, pozwalam ci.
Dobra, wbijam się.
To, to, mój, to moje jest jak coś.
Bałwanek show.
<laughs>
A nie, czekaj, to nie był bałwanek. To było coś innego.
Bałwanek shoulder tackle.
E, dobra.
Bark sobie wyłamałem na bałwanku. Ej, pusto.
Co, ty też jeszcze włamywałeś?
No, bo żeś zamknął na kłódkę. Ej, ta torba wygląda tak, jakbyśmy mieli ją wziąć.
No zdarza się. Ogólnie już widzę te rzeczy. Wiem, ale najpierw trzeba tutaj podejść do komputera oczywiście.
A, dobra.
Zanim będzie można to. Już tyle razy to robiłem, słuchajcie, po prostu. E, dobra, e, urządzenie zewnętrzne e, i mamy brute force.
Hmm. Ciekawy, ciekawy ekran, ciekawy ekran.
Dobra.
Przypomina mi to
Czekaj, to było enterem czy którym? Enterem, dobra.
pewną firmę.
Pyk, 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 pyk.
<laughs> <laughs>
Dobrze. Zhakowałem.
Znaczy usu- pousuwałeś wszystko, bałwanie.
Bałwanie Renie.
<laughs>
Tak. Dobra. A, poczekaj, najpierw trzeba podłożyć ładunki jeszcze.
Tak, tak, możemy do siebie mówić. Ty bałwanie, ty bałwanie. I ludzie, czemu się wyzywać?
No, bałwanie jeden, ty. No bo tak jest, jesteś bałwanem po prostu.
<laughs>
Wszyscy to widzą.
Ja myślałem, że...
Dobra, podłóż ten kolejny. W ogóle szkoda, że nie można tu biegać, nie?
Ja myślałem, że to ja jestem bałwanem, ale gdy patrzę na ciebie...
O.
<laughs>
Ej, patrz, jestem, mam torbę.
Dobra.
Śmiesznie to wygląda. I to żółtą. Patrz, bo jestem ze śniegu, a tu jest żółta torba.
<laughs> I nie, nie trzeba, nie trzeba mówić.
Żółty śnieg się robi. Zero skojarzeń, totalnie.
<laughs> Zero skojarzeń. Chyba mu...
Dobra, wsiadaj na moplika! Okej.
Czekaj, musimy zdetonować chyba nawet.
Okay. Eee, tak, oczywiście. Zdetonowałeś już?
Nie. Teraz to robię.
Dobra. Pięknie!
Poszło.
Dobra.
Ui.
I teraz musimy dostarczyć stroje na złomowisko.
Dobrze.
Więc na szczęście to jest... Aha, ucieknie policji jeszcze. No zapomniałem, oczywiście to jest standardowe.
Słowo się pojawiło. O, wiesz, że jeśli lecisz opresorem, co nie?
Także lecę do góry. No.
I trzymasz jeszcze w tym samym czasie spację, to lecisz szybciej?
Eee, no to jest takie dziwne, bym ci powiedział ogólnie.
No ale działa. Jeśli coś jest dziwne, ale działa.
Wiesz, w sensie, żeby lecieć szybciej, musisz trzymać się za kolano.
Eee, a.
No bo to jest do skakania, nie? Spacja.
Nie.
No na spacji się skacze.
Nie na opresorze.
No ale to w takim razie trzymasz się za kolano wtedy. No tak.
Chyba żółty śnieg wszedł ci w strój.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dostarczy.
Nieprawda. Dobra, poczekaj.
<laughs>
No nie mogę, muszę uciec z policji, muszę pocze- poczekać jeszcze. To ty myślisz, że takie hop siup?
A...
Ej, dobrze, tu śnieg przynajmniej jest, mogę się poturlać. Czekaj, o. Zupełnie śnieg w swoim kostiumie.
Rozumiem. <laughs> Masy ci nie przybywa.
To. No tak. <laughs> Robię masę. <laughs> Jest moc.
Zostawiam lajka, zostawiam lajka. Patrz, nawet dwa.
Co tak długo się ucieka? Masakra jakaś. O, jest, dobra, pięknie.
<laughs> Nie widzę, żebyś uciekał nawet. <laughs>
No bo stoję w miejscu i uciekam w ten sposób. Dobra. E, w takim razie mamy zrobione zadanie numer jeden. E, przygotowawcze. Teraz wejdziemy od razu tutaj już do kompa i wezmę drugie.
Dobra, to ja zatankuję opresora. Dobra, już. O, właśnie tak. Właśnie tak.
O, dobra, zdobyt. Po raz kolejny w życiu zdobyłem straż, ten, stroje Straży Przybrzeżnej.
Gratuluję.
Dobra, teraz będzie potrzebny skylift. Czyli on będzie znowu na jakimś chyba takim y, czymsiu, nie?
Takim czymś, rozumiem.
Kontenerowiec? No właśnie. Dobra, gdzie to jest? sześć kilometrów? Serio? A no tak, w sumie tak chyba było zawsze daleko.
Może w powietrzu jest krócej. Tego nie wiesz.
Dobra, bałwanku, widzę na horyzoncie y, ten lądowisko, lotnisko.
Uuu, coraz bliżej. O, każą mi strzelać.
Tylko nie strzelaj, bo tam potrzebujemy tego.
Mhm.
Tę helkę.
Dobra. Ale tu mogę.
Wyląduję bezpiecznie. I wyciągnę swojego karabina. Wow!
Uff.
Ogólnie jest chyba to lepsza miejscówka, bo chyba była jeszcze miejscówka na tym, jak to się nazywa?
<laughs>
W bazie wojskowej.
Nie wiem. Prawie się przestraszyłem, że wywaliłem z Skylifta, ale to nie był Skylift.
A tam to tragicznie było. Czekaj, gdzie tu jeszcze jest ktoś jakiś? Gdzieś tu... O, tu jest, dobra.
Bałwanie Pawle, pomóż, pomóż. On ich, ich jest tu multum.
Pomagam ci! Rzucam śnieżkami!
Czym?
No śnieżkami żółtymi.
Serio? Dobra.
To jest policja?
Nie. Ale policja zaraz tu będzie.
No już jest. Właśnie o to chodzi. Dobra, czekaj, bo tu śmigło przyleciało.
I nawet nie jedno.
Szybko na przeciwlotnicze! Przeciwlotnicze! Łap, łap, przeciwlotnicze! Gdzie to jest? Tu się wsiada, tu się wsiada.
Pilot leży.
Hop.
O!
Dobra.
Dwa ściągnąłem.
Zaraz ich uziemię. Bałwanek rozwala.
Po co ta policja? Po co niepotrzebne zbioro, zbioro, a, zbiegowisko?
Pięknie, elegancko. Tam jeszcze lecą.
Oj, lecą, lecą, panie kolego.
Dobra, działo przeciwlotnicze na szczęście funkcjonuje. Dobra.
Ukradnij Skylifta.
Tak, tak, wsiadaj tam, ja już biegnę, jesteś bliżej.
Dobra, odpalam. Wpisuję kody z G T A San Andreas otrzymane od C J-a. Działają, działają.
Dwa bałwanki w jednym skylifcie.
<laughs> Do góry, do góry.
Weź startuj tym, bo mnie ustrzelą.
No musiałem obroty złapać. Myślisz, że to taka łatwa sprawa?
Dobra, w lewo. No, ta, w lewo.
Ucieknij policji. Czekaj, bo to...
Bardziej, tak, tak, ale bardziej w lewo.
Bo to nie ma ciągu.
O. No wiem, no to jest tragiczny strasznie śmigłowiec.
<laughs>
Dobra, y, pompuj w górę i spróbujmy uciec w takim bądź razie policji, y, ale lećmy już w kierunku y, tego, y, złomowiska oczywiście.
Tak. Tak. Ale to czy wyląduje, to już druga sprawa.
Trzeba tu wylądować. Trzeba, trzeba tu wylądować, trzeba tu zostawić ten śmigłowiec, bo on się nam przyda. O.
O, dostarczam, ale jeszcze...
Dobra.
A, mam już opuścić teren, ale jeszcze dobrze nie wylądowałem, nie?
<laughs> Dobra. Y, ogólnie czekaj, wiesz co zrobię? M. Zarządzaj pojazdami, sprowadź pojazd osobisty.
Chyba też to zrobię, bo... Ten tu, bo ten tutaj nie chce nam pożyczyć.
Tak będzie szybciej. O. Patrz. I od razu mam opresora. Elegancio.
O, mój też się pojawił. Odwrócimy szybko wzrok postaci w drugą stronę, żeby się pojawił z przodu.
Dobra. No właśnie tak też zrobiłem, nie?
<laughs>
Dobra, opuszczam teren. Dobra, zaczekam na Rena. Ren, opuszczasz?
Tak.
Dobrze, opuszczono. No i zostały nam teraz jeszcze trzy misje przygotowawcze. E, już w takim razie pierwszą lecimy tutaj zadanie kradzieży. Te wszystkie rzeczy. E, dobra. Poszukaj flary na posterunku ratowników, który jest obok tutaj.
Mhm.
Dobra, ogólnie te flary to w tym pudełeczku takim jakieś będą leżały, nie?
Nie o.
Czekaj, gdzie to będzie? Okej, bo to może być wszędzie dosłownie, a czasami... Teraz ze śniegiem to już w ogóle będzie śmiesznie. Bo to może być lekko obsyp...
Hej.
O, jest, patrz.
A, no niuchasz, o, już wyniuchał.
Tutaj.
Wyniuchał flary.
Gdzieś tam sobie leżą, tylko teraz będą tutaj ziomki, więc ja proponuję od razu wsiąść na moplika.
A i muszę tu jeszcze się dostać przez te ściany. Ui!
Yy, I dostarczamy na złomowisko szybciutko w takim bądź razie.
To było bardzo trudne.
To jest bardzo trudne zadanie i najgorsze jest to, że te flary spokojnie można było kupić w sklepie, już tyle razy o tym mówiłem, a oni dalej oczywiście tego nie zrobili, nie? Żeby chociażby, nie wiem, nawet...
Ja większość rzeczy, których się używa do napadu, to mogę użyć z własnego garażu, stary. <laughs> Helikopter, no proszę cię.
No właśnie, no.
Ile ich tam mam? czterdzieści?
Masakra po prostu, nie wiem, kto to wymyślił.
O, pierwszy.
O, dobra, już idę.
Pomogę ci dostarczyć. Pomogę ci dźwigać ten ciężar.
E, I czekaj, nie wchodź ze mną jakby co, bo od razu wyjdziemy sobie na zewnątrz, żeby oczywiście zrobić kolejne kradzieże przygotowawcze.
Nie, nie, nie wchodzę, nie wchodzę. Nie jestem taki. O, cóż za auto tu stoi? To chyba Berberta.
<laughs>
Wygląda, jakby Berbert nim jeździł.
O. Dobra, już wychodzę, już zaraz zerknę w takim razie, gdzie mamy kolejne zadanie.
No, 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 dawaj, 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 dawaj.
E, kolejne zadanie mamy...
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, dobra, to jest najbliżej chyba, to będzie tutaj.
Ui, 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 ui.
Czekaj, już się, już się odpalam.
A, w sensie pozytywnie czy negatywnie?
Się wsta-, już, już się. Pozytywnie oczywiście.
A, no i dobra.
Leć za mną, lecimy do doków.
Ach, czuję ten zapach ryb.
Tam znajdziemy, tam znajdziemy prawdopodobnie coś, co nam się przyda.
Mm.
Na przykład Francuza.
Ale bagietą?
Tak jest. Tak zakładam, że pewnie tam będzie Francuz, w sensie klucz do zdobycia.
Aha.
Chyba klucz był jeszcze, nie?
Coś, coś, czego nie można zdobyć w normalnym sklepie.
Tak, no. No w żadnym, nigdzie nie zdobędziesz po prostu. To jest szaleństwo.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Yy, czekaj, to tutaj, nie? Gdzieś tu. Tu.
U mnie nie ma tego zaznaczonego, więc tutaj muszę na razie czekać.
Kontakt, kontakt. No, kontaktuję się na razie z kontaktem, a zadanie łódź.
Tak, tak.
Dobra, łódź musimy zdobyć.
Mhm, jeszcze lepiej.
Dobra, tutaj obok. Dobra, wyjmij spluwę.
O, Jamal dzwoni. Dobra.
Spluwa przemówi.
Mam taką.
Wbijamy.
No, w sumie wtedy tak.
E, tutaj chyba tą łódź to będą chyba te skuterki najlepiej wziąć, nie?
Możliwe. Zaraz się przekonamy.
Tak mi się wydaje, że skuterki będą chyba najfajniejsze. E, wiesz co? Czekaj, o.
Lecę do góry. Bałwanolicja.
To jest strasznie dużo tych typiarzy.
Zauważyłem.
Jak na lekarstwo.
Na lekarstwo to właśnie jest zawsze mało.
Tak się mówi, jak na lekarstwo i mówi się to wtedy, kiedy jest dużo.
Nie. Właśnie na odwrót.
No oczywiście, że tak.
<laughs> Jak jest mało, to się mówi jak na lekarstwo chyba.
Co?
No tak.
No to ja nie wiem, to ty w jakiej aptece w ogóle ten zakupy robisz?
No, nie robię zakupów w aptece.
A, okej. Dobra, czekaj, mam tu samochód. E, wbijasz do mnie? Bo tu mam w ogóle te skuterki.
A. Jadziek wbijam.
O.
Na razie jeszcze trochę ich tutaj wyczyszczę.
O, o, wsiednij, chodź sobie wsiednij tutaj, bałwanie jeden.
No, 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 no. Dobra.
No.
Dzięki. <laughs> Chyba ci kapelusz spadł.
Patrz, jaka fura. Ej, faktycznie, ej, tobie też. <laughs> Łyse, jakie łyse ziomki.
<laughs>
Oho, coś tam wibruje.
Mamy siszarki, o.
Jedziemy. No i ten śnieg po prostu mega nam będzie pomagał.
<laughs> Dobra, driftuj, driftuj.
Pięknie. Coś czuję, że się wywalimy z tymi skuterami. Ja już nawet ruszyć nie mogłem za bardzo.
Śledzą, śledzą nas.
Weź tam z tyłu, bo tam z tyłu nas śledzą chyba faktycznie.
Ale jeszcze do nas nie trafił, to skacz, skacz stary tutaj.
<coughs> W życiu, nie.
Widzisz tą rampę? Widzisz tą rampę?
Widzę.
A to? <laughs>
<laughs> Tą też widzę.
Ja bym się nie mógł powstrzymać. To by zbyt O P, to byłoby z O P.
Nie, ja się powstrzymam, bo to jest po prostu niewykonalne.
<laughs> Trochę by bolało, gdyby się nie udało, ale gdyby się udało.
<coughs> Masakra.
Hmm.
Chyba się przeziębiłem normalnie.
<laughs>
Zimno jest, jak nie wiem.
Dopiero co się tarzałeś w śniegu, więc się nie dziwię, że się przeziębiłeś.
Nie, no mam, kurczę, jakiś żółty lód w sobie i...
No żółty śnieg.
Żółty śnieg mam po prostu i coś we mnie ten, jakoś tak.
Jak powstaje, nie wnikajcie.
Bez wchodzenia w szczegóły.
Tak, tak. Bez lania wody.
Ale wszystko wina Jasia.
<laughs>
To wszystko ten Jasiu.
Masz jakiegoś kolegę Jasia?
Yy, czekaj, tu w prawo chyba.
Bo ja nie bardzo.
Nie no, co?
<laughs>
Yy, czekaj, tu w prawo, tu, tu, ale w miarę,
Może być, może być. Ale driftem.
no w miarę bliziutko mamy na szczęście, więc jest dobrze, nie?
Dobrze.
pięćset metrów nam zostało, zobacz. Elegancko.
Tak, i tam ci nas nie potrafią dogonić, więc jest super, nie?
No bo mamy potrójną moc, bo to są skutery jeszcze.
<laughs> Ładnie zapakowane.
Śnieżne. A właśnie, to są śnieżne czy takie wodne?
Może drogowe. Jak dorobisz kółka, to i po drodze pojedziesz.
<laughs> Co?
A wiesz, ile to jest złomu?
Dobra, czekaj, tu tędy, o.
Wiesz, ile na tym złomie można zarobić?
O, jest, dostarczone. Ale śmiesznie to wygląda, jak takie dwa bałwanki uśmiechnięte wjeżdżają do garażu, nie?
No.
To jest takie lekko creepy.
Lekko tak.
I chyba nam została ostatnia misja przygotowawcza.
No i super. Sobie wyjdę, wyjdę, bo muszę ochłonąć.
Elegancko. Ja w ogóle mam ketchup. Mam czerwony śnieg. Co jest grane? Dobra, i ostatnia misja to będzie chyba ten, ten klucz faktycznie. Już nie stroje, tylko kluczyk. A kluczyk jest do zdobycia. Czekaj, gdzie jest tutaj ten?
No. Gdzieś tam powinien być.
Na końcu pewnie. No pewnie, że tak.
No pewnie, że jo.
Paleto.
O, serio?
Serio.
O, ho, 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 ho.
Ho, ho, ho!
O, ho, ho, ho. <laughs>
Lecimy do Paleto w takim bądź razie. jedenaście kilometrów, żeby zdobyć. O, jesteś!
Siemano!
Jak szybko mi tu normalnie przyleciałeś.
Siemano.
Dobra.
O, ja jest szybki, szybki ziom.
Ja już w takim bądź razie ląduję, e, bo tutaj muszę zadzwonić do naszego ziomka.
No dobra, widzę, że chodzisz, wchodzisz serpentynką.
Czekaj, tu jest.
Schodzisz w dół serpentynką.
No tak, tak jest najprościej.
Ja widziałem to w filmie tym, takim naukowym, naukowym.
O. E, ścigany. Tommy Lee Jones.
Nie, Interstellar.
<laughs> E, dobra, znajdź nożyce do metalu na placu budowy.
O, Jamal.
A to nie klucz, tylko nożyce do metalu mamy znaleźć. Nie, no to super, nie?
Nie, no to też coś, co nie...
To zmienia całkowicie postać rzeczy.
To też coś, co nie występuje.
Gdyby to miało być ten...
No właśnie ta.
E, chyba to mogłem minąć. Czekaj, tam, tam, tam po prawej, nie? Tu? Nie. Dobra, jednak nie.
Mogłeś, ale nie, widocznie ich nie ma. Może śnieg zasypał, stary. Ja tu pobiegnę.
Czekaj, ja tak patrzę, bo tutaj ogólnie one mogą wszędzie leżeć i one są małymi, małym czerwonym elementem dosłownie.
No, powinny się wyróżniać na tym śniegu w sumie.
No chyba, że... O, widzę już chyba. Nie, jednak nie czarnym.
No nie mów, że...
So, so, zobacz, jak one wyglądają.
Co?
One się, one się wtapiają dosłownie w tego.
Dobra, idę. Ej, przebiegałem tutaj nawet, nie?
<laughs> Patrz.
No nieźle. Przebiegałem tędy i się nie podświetliły.
Super. Bierzesz? Albo dobra, no to, to, to bierzesz?
Nie no, weź sobie. Weź sobie, to twoje.
Wezmę sobie, dobra.
Ja mam w domu.
O. No to i widzisz, i, i specjalnie tu jechaliśmy?
<laughs> Żeby to wziąć i teraz musimy to jeszcze dostarczyć.
No i teraz musimy wrócić na złomowisko z tym. Ja po prostu uwielbiam te misje przygotowawcze z tego złomowiska, są świetne.
No, epickie.
Dobra, no to co, to ciśniemy, widzimy się na miejscu. W takim razie będziemy odpalać już chyba w takim razie finał napadu.
Ja tak, tak myślę. O, dokładnie. W końcu. Uuu.
Dobra, nożyce dostarczamy w takim bądź razie i lecimy.
Dawaj, zrób to, zrób to, zrób to.
Co?
Uuu, zrobił to.
<laughs> Zrób to! O tak, to był ten moment.
<laughs>
Wszyscy na niego czekaliśmy.
O, ja nie mogłem się doczekać.
My najdłużej, bo jeszcze musieliśmy dolecieć.
Wiesz, to wiesz jak zmarzłem? Stary, nawet sobie nie wyobrażasz.
Ale że jesteś bałwan, przecież jesteś ze śniegu.
To, to znaczy, że co, że nie mam uczuć, że nie mogę zmarznąć?
No. No, jak to?
<laughs>
Dobra, sabotaż wsparcia z powietrza to jest opcjonalna rzecz i myślę, że to nie ma sensu. Wystarczy dobrze strzelać po prostu i z... więcej będzie śmigłowców, które będą strzelały i tyle.
Dobra.
Więc rozpoczynamy kradzież.
Dobra.
W takim bądź razie. Tylko my się przebierzemy, chyba nie będziemy bałwankami teraz. No właśnie.
Ajajaj.
Najgorzej, no trudno. Ale biorę opresora. Też bierz opresora. Furgonetka jest do kitu. Yy, lecisz tam? O, lecisz, nie?
Lecę.
Dobra, Wyspa Elizejska.
Dobra. Nie, przez przypadek strzeliłem rakietą.
Yy, I tam będziemy musieli...
Hmm.
Najgorsze jest tylko to, że musimy wziąć skuter yy, wodny. I to jest chyba akurat wymagane.
Aha, no to super.
Pomimo tego, że mamy opresora M K dwa, no nie?
<laughs> Którym będzie łatwiej wylądować.
O. O, cyk.
Ale się tu lata dziwnie.
Już biegnę. Dobra, czekaj, wybiorę ten ładniejszy. Nie, we dwójkę możemy popłynąć przecież.
Możemy.
No, chodź, przytul się, będzie cieplej.
Ła, już zimno.
<laughs> Bo zimno jest.
Du, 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 du.
Ja mam w ogóle bez rękawów, nie?
Aha.
Gdzie ty jesteś?
Ja też. No idę. Siema.
A tu jesteś pod wodą.
<laughs> Widzisz, czaję się jak rekin.
Dobra, chodź, wbijaj.
Szczęki. Dobra, idziemy ratować czyjeś życie. Wypłyń w morze.
Dobra, wypłyń w morze.
<laughs> Brzmi, jakbyśmy mieli jechać, płynąć kutrem, łowić ryby, stary.
<laughs> Jedziemy na, na tego Moby Dicka.
<laughs>
Przygotowany jesteś? Masz kuszę? Albo dzidę?
No, jak widzisz, jak widzisz. Na razie trzymam się za tyłek, bo...
Dobra. Ale czemu za mój?
<laughs> Nie, no za swój się trzymam, nie widzisz?
<laughs> A faktycznie, dobra.
Tu chce mi się już yy, dwójeczkę.
E, dobra, ogólnie... Ogólnie to ten, zbliżam się do kontenerowca, chciałem ci powiedzieć. Ja postaram się wyminąć oczywiście te straże, które będą tu pływały za chwilę.
<laughs> Dobra. Dobra.
Bo je bardzo ciężko jest wyminąć, naprawdę.
Ale patrz.
To jest niesamowite, jak ciężko je wyminąć.
Mamy piękny wschód słońca jest na naszym tle wodnym.
W ogóle nas nie zauważyli. O.
Right, right.
Dobra.
Dawaj na...
Dawaj na łańcuch.
<laughs> Dawaj na łańcuch.
E, czy ty już też wchodzisz, czy, czy tylko ja wchodzę?
Tak, tak, tak. Nie, wchodzę, wchodzę.
Nie, ogólnie pod wodą chyba jesteś, bo ci nie widać.
<laughs> Nie no. Ja po prostu szybko wchodzę. A ty wchodzisz na tą drugą pewnie.
Dobra, okej. Okay. <laughs> Dobra.
<laughs>
Eee, postarajmy się.
A, to nie ten kontenerowiec. <laughs> O, siema, jednak ten.
<laughs> Nie ten? Dobra, to teraz tak. Możemy ich pościągać po cichu na razie.
Nie ma problemu. Jestem gotowy.
Zejdę sobie schodami. Znaczy grawitacją. E, I co? Ja proponuję, może lewą stroną przebiegniemy się po prostu i tam dolecimy do tego miejsca, gdzie trzeba.
A nie prawo?
Nie, no bez sensu, żeby to na cicho robić.
Mhm.
Tak mi się wydaje. To nie ma większego znaczenia.
A ja takie dwa heady rozdałem już, stary. Dobra, nie ma.
Totalnie to nie ma większego znaczenia. Po prostu się przebiegasz i tyle.
O nie, tutaj nie są skanowane ściany.
O.
Dziwne, w innych grach komputerowych są.
To? Co tam skanujesz?
Dostań się na mostek. Ściany.
E, tylko ten helikopter trzeba też ściągnąć w miarę szybko, bo on tutaj dobrze, dobrze strzela. A teraz więcej tych helikopterów jest. E, coś ty zrobił?
<laughs> Ej, zemdlałem, była kostka mydła, poślizgnąłem się.
Piloci, piloci leżą.
E, ogólnie jako, że nie zrobiliśmy tej misji sabotażu, sabotażu, no to mamy teraz po prostu trzy śmigłowce zamiast, zamiast dwóch.
Rozumiem.
Zamiast jednego, przepraszam.
Rozumiem. Zostały zniszczone, unicestwiłem ich. Dobra, to ja czekam, czekam tutaj przy, przy tym samolocie, będę tutaj wsparcie robił.
E, dobra. Przy helce? Dobra, okej.
Tak.
Znaczy na razie i tak trzeba będzie... Czekaj, muszę wejść na górę najpierw.
Chyba że mam się też dostać bez, z tobą razem. Nie wiem, nie wiem.
E, właśnie nie wiem.
Nie, jest wejść na mostek, wcześniej było dostać się na mostek, więc nie muszę.
Dobra, już wykopuję drzwi.
Zlikwiduj kapitana, dawaj go.
Kapitan rozwalonet. Pan Maczeta też rozwalony. E, czekaj, już w takim razie tylko podejdę do kapitana.
Flara!
No dawaj mi ten, gdzie to jest? O jest, przeszukaj.
Wysadzam ich wszystkich.
E, tylko tam helikopter nam zostaw, nie?
Tak, tak, to wiadomo.
Oczywiście. E, tak, mam już kody do terminalu.
Bardzo dobrze.
Tylko muszę poczekać, żebym mógł w ogóle coś klikać. O, jest, dobra. Już w takim razie pobieranie.
Uruchom terminal.
E, ten śmigłowiec tutaj, co się nagle pojawił, możesz go rozwalić.
Mam nadzieję, że... Ty, nie widzę go. A, tam jest, dobra.
<laughs> No. O.
Już jakoś go złapię.
Dobra, schodzę. Hop.
Hmm.
Dawaj, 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 leć, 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 maleńki.
No co jest?
Dobra, cisnę.
To nie działa. Ta broń nie działa. Nie bierzcie tej broni, bo nie działa. Weźmiemy tą.
Jakiej broni?
Railgun. Chciałem go railgunem wysadzić. Dwa, ra dwa razy prosto w niego i nic.
To gdzieś tu jakiś ziomek chyba był. Nie, nie ma. Ej, on tu wylądował mi.
Ej, chyba tylko jego wrak stary.
Dobra, czekaj, idę jeszcze dalej. Tylko czekaj, nie, tutaj, tu mogę wejść chyba. To najpierw tego ziomka muszę skasować. O.
Dobra. Też się powspinam już.
Jest rozwalony. Nie, bo tu śmigłowiec mi leży, po prostu mi przeszkadza.
Aha.
Bo spadł tak niefortunnie przy drabince.
No unlucky.
O.
To nie, ja tego nie...
No i nie mogę wejść, nie mogę wejść do góry przez ten śmigłowiec. Czekaj.
Może, może, może to nie będzie ten wtedy. Idę tutaj.
Nie wiem, ja muszę kontenery sprawdzić najpierw przecież.
No ja też tutaj rozcinam.
Zamki poprzecinać. Tylko żeby tu wejść, to ja muszę najpierw... Czekaj, apenatomizer dawaj. No masakra, po prostu tak, żeś to...
Może będzie w tym. No co? Mogę...
No chłopie, no...
Co? Co? No.
Bardziej niefortunnie nie dało się?
Mają go zostawić, żeby ten, żeby cię zniszczył? Patrz tu, patrz tu, no znalazłem.
No nie, nie mogę... Totalnie nie mogę wejść po drabince.
Tutaj znalazłem pojazd, gościu.
Dobra, idę dalej. Tam dalej sobie muszę wejść w takim razie.
Powiadam pilota. Już wszystko robię tutaj za ciebie.
Znalazłeś, znalazłeś już?
No pewnie.
To dobrze. Bo ja nie mogłem się dostać na górę niestety. Normalnie czegoś takiego jeszcze nie miałem, żeby śmigłowiec normalnie wziął, po prostu wylądował tak niefortunnie.
Musimy flarę przyczepić, o. Dobra. Pyk.
Dobra.
Lara jest? Dobra. E, tylko jak będziesz strzelał, to pamiętaj, żeby ostrożnie strzelać, nie?
Dobrze.
Czyli e, lepiej dać... A, ty będziesz tutaj, dobra, okej.
A co, my gdzie mamy być?
Nie, myślałem, że jeszcze jeden jest śmigłowiec. Ale nie, luz, dobra, mogę, może być w jednym. To nie jest problem.
Możemy być w jednym. Tutaj Skylift.
Pewnie, że tak.
Ktoś inny podjeżdża, to już chyba Joszelka chyba.
Dobra.
Joszelka zabiera ten kontener chyba. Tak mi się wydaje.
Kontener, nie kontenerowiec.
No powiedziałem kontener, dobrze powiedziałem.
No sam kontener bierze.
<laughs>
Dobra, gdzie oni są?
Tam są.
Lecisz? Lecisz czy nie lecisz? Ja, no jak on powolny jest.
Faktycznie tam był drugi.
Ogólnie kiedyś mi się zdarzyło, że tak przywaliłem rakietą, yy, że śmigłowiec, który akurat przylatywał obok,
No.
o, rozwalił. Więc lepiej chwilę poczekać.
A ja nie mogę strzelać. Aha, myślałem, że będę mógł tu stąd strzelać chociaż piw-pawkiem. Ale jednak okazuje się, że nie.
Dobra, udało się.
Nie, on będzie teraz trzy, trzy lata chyba leciał, pamiętam to.
E, to była pierwsza brygada, pierwsza eskadra. E, będzie jeszcze druga i trzecia, bo nie zrobiliśmy tej misji, nie?
No dobra.
To trzeba robić to tak ostrożnie.
Wierzę ci na słowo.
No dawaj, kurczę! Za blisko będą. Nie, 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 nie! Nie teraz, nie teraz! O, dobra.
Jest dobrze, jest dobrze.
Ale farcik. Nie, bo czasami te śmigłowce po prostu eksplodują dosłownie obok skylifta i to jest po prostu wtedy takie... O. Dobra, zbliżamy się do parkingu.
Oh yeah.
Będzie lądowanie. Czy on to zrzuci po prostu, czy...
Dobra.
Dobra.
Jakby zrzucił, to chyba będzie boom.
<laughs> Czekaj, tutaj wyląduję bezpiecznie.
Dobra, wysiadam. O, oła, o, o.
<laughs> Czemu ty się rzuciłeś na tą ścianę?
To ściana rzuciła się na mnie, stary.
A, widziałem. Dobra. Dajmy mu tylko dobrze wylądować.
Dawaj, dawaj, tutaj gdzie mam flarę, ziom, ląduj.
Tu, tu, tu ląduj, tu ląduj.
Tu na tej flarze.
Tu na głowie, Rena.
To bardzo dobrze.
O, jest, pięknie.
Udało się.
Dobra, otwieram.
No to z drugiej strony chyba. A, żartowałem.
Nie, nie, tutaj z tej, z tej strony.
O, jedziemy. Dobra, to ja chcę nim jechać.
O.
Dawaj go. O.
Ej, ty się teleportowałeś do środka.
<laughs> No widzisz, ja tak potrafię, no.
Dobra, wbijaj. Pyk. E, tu po prawej skocznia.
Zapomniałem, że będziemy jeszcze nim jechać. Nie do tego, nie tego, da.
No tak, oczywiście.
Woo!
Ty, ale mnie nie rozwal tego w tej fury. To jest moja świąteczna fura, którą później e, sprzedam kiedyś.
Ej, wyklepię ci. Berber ma warsztat, ja mam znajomości, słuchaj, no i to porobimy.
Dobra, ziomki nas śledzą. Na szczęście mamy bardzo daleko. Więc e, dosłownie tak za chwilę wjeżdżamy do garażu.
Uuu. Można zrobić za darmo, poświęcając tylko swój czas. No i chyba ten koszt przygotowania.
Tak.
Jaki tam?
No koszt dwadzieścia tysięcy tak naprawdę.
Ale to są drobne.
E, ale ogólnie rzecz biorąc, no fura taka, bym powiedział, no świąteczna, dość nietypowa, do kolekcji może być.
To jest do kolekcji.
E, albo tak jak ja po prostu prawdopodobnie za jakiś czas po prostu faktycznie ją selnę chyba.
Uwaga, kto chodzi po chodniku?
Po śniegu, po śniegu jadę, a co?
Gdzie ty jedziesz? A, okej, dobra.
Patrz, jak driftuję. Widzisz to? Masz to w Polsce?
Widzę. Dobra, tutaj pierwsze w lewo.
A drugi też.
Ale powiem ci, że to jeżdżenie po śniegu to jest masakra po prostu. Nie cierpię.
No ma chyba terenowe opony jeszcze, nie?
Ogólnie, ogólnie, no ma terenowe właśnie, ale ogólnie widać, że tak słabo się trzyma, nie?
Zależy, kto jak jeździ. Ja jestem wariat.
Dobra, pięknie, elegancko. Misja wykonana. Tym razem nie dwa bałwanki wjeżdżają, tylko coś z rękami w ogóle zrobiła moja postać dziwnego.
<laughs> Lepiej nie wiedzieć.
Dokładnie. To co, tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Na razie.
I dajcie znać, czy też będziecie ten ogarniać sobie tą furę.
Właśnie tak.